Tak więc witam ponownie na kanale Strefa Gracza. Z tej strony Mikołaj, a przed wami 16? Tak, 16 materiał z gry Kingdom Rush z 2011 roku. Zaczynamy. Ostatnio przeszliśmy Hushwood i myślę, że możemy sobie teraz pójść do Bandit's Lair. Tak naprawdę nie wiem, czy chcę. Ten Shi, on chyba został dodany w jakimś specjalnym update'cie. Nie wiem, który bohater jest świetny. I jeszcze taka jedna ciekawostka, może nie ciekawostka, tylko taka rada, żeby nie pisać mi komentarzy już z radami, bo ja te filmy nagrywam, to kiedy jest weekend przed tym tygodniem, kiedy widzicie filmy. I ja to nagrywam wszystko na zapas, więc nie potrzebuję już porad. Dziękuję wszystkim za poradę, ale niepotrzebne są teraz. No chyba że do Frontiersów, bo Frontiersy będą w kolejności się pojawiać, ale dopiero już od początku lutego. Więc tutaj o bohaterach i o taktykach już nie trzeba mi pisać, już sobie jakoś tam poradzę. Z racji takiej, że mam czas, to nagrywam dużo Far Cry, dużo Dungeonsów i teraz między innymi Kingdom Rusha. A jeżeli chodzi o tych bohaterów, to tak naprawdę nie wiem, co tutaj powinienem wziąć. Myślę, że zostanę przy tym o nim, bo Denasa próbowałem, jest dziadowski. To tutaj nie wiem, co jest dobre. On jest najlepszym chyba bohaterem, więc chyba przy nim zostanę. No nie wiem. Raczej nie będę brał na razie innych. Lecimy sobie do Bandit's Lair, jakaś tutaj chyba wypoczynek bandytów. Zobaczymy, co nas tu czeka. No jest grubo, jest grubo. Fuck. To by się tu przydało najlepiej wziąć, kurczę. Jak się nazywała ta lokacja w ogóle? Chyba będę musiał przed tym sobie sprawdzić. Dobra, co byśmy mogli tutaj zrobić? No nie, no chyba pójdę klasycznie, co? Kurde. Nie wiem, czy jaką drogą oni będą szli. Tędy jeszcze mogą iść. Shit.
For honor and glory, for the king!
No tu im nie pozwolę przejść, to nie?
Fully loaded! Might and magic. Have at thee! Charge! Hail to the
Nie wiem, którą drogą oni będą szli.
Dobra, na szczęście oni będzie tutaj sobie stał. Ktoś mi też właśnie pisał, czytałem komentarze przed chwilą do kolejnego filmu, chyba do 11, aby stawiać bohatera właśnie najlepiej na początku gry, żeby walczył, bo wtedy on się leveluje. Dziękuję za tą poradę. Wcześniej jakoś z niej za dużo nie korzystałem. O, się, no i się zaczyna, nie? Oho. Tak, to oczywiście, że tak. A idź pan w chuj. Przejdzie po tym i zginie. Dobra, jedno życie tylko straciłem, ciul. Worki tu są, tak? Zajebiście. Więcej was matka nie miała? Dobra, ten niech sobie przejdzie. Dobra, idą kolejni. O, jeszcze tam, kurna. Świetnie po prostu. La, la. To nie powstrzymaliście ich? Kurna, przejdzie, przeszedł mi. Dobra, trudno. Na farcie ja to robię. Dziwną dosyć taktykę sobie dałem. No ale cóż, zobaczymy. A tu w ogóle żadnego... Aha. To tutaj mogłem go faktycznie dać. A tu postawić tego, a tu postawić tego, o. Kurwa, co ja zrobiłem? Miałem to postawić. To nieźle. Na farcie to zrobię.
Jest! A, świetnie. Kurwa, świetnie po prostu. A niech was chuj szczeli wszystkich. Kurwa. Nie, dobra, jeszcze raz. Próba numer 2. Ja już zaczynam klnąć. Już zaczynam klnąć, bo mnie wkurzają te wszystkie poziomy. Ja pierdzielę. Co ja tu powinienem zrobić? Tu se pajączki wyszły. A może od razu zbuduję tą artylerię, co? To?
Hail to the king, baby!
A gówno nie zbuduję jej nawet. Dobra. Trzeba to na rozum zrobić, kurde, ale ja nie mam rozumu w takich sytuacjach. Te poziomy są za bardzo przebufowane. I on gówno im robi jeszcze.
Freedom! Charged and ready.
Ha. Smyki idą. Kurwa, po co ja tą falę puściłem? Jebane wilczki. Jakby one jeszcze trafiały, nie?
Hail to the king, baby!
Naprawdę dziwną taktykę ja teraz zastosowałem.
For the king! Charge!
<laughs> No i teraz ten będzie bronił tutaj sytuację. Oh yeah! Tak to się robi. Zapomniałem tu postawić tego dziadostwa. Aha, aha, mhm, tak. Yeah. Jest. Przyblokowało ich.
Like a charm.
Kolejny mi przeszedł, trudno. Najwyżej dwie gwiazdki za to dostanę, ciul.
Archers ready. Freedom! Want some? Get some!
Oni dość długo się utrzymują, jak na to, że powinni już dawno zniknąć.
Freedom! Here's to the king, baby!
Dobra, jeszcze jedna i będę miał tą elektryczność. A tu worgi idą. Jest!
And ready.
Dobra, macie przewalone. Teraz dłużej idą, ta? Nie obsrajcie się.
Freedom!
Dobra.
Fully loaded!
No przecież stanowczo robię wszystko pod tą elektryczność, nie? No ja się pierdzielu nie będę. Boże jedyny. A myślałem, że to będzie taki pikuś.
Want some? Get some!
No, tutaj to już się martwić nie muszę.
Charged and ready.
Death brings me honor.
I put a spell on you. Might and magic. Bullseye!
No faktycznie się leveluje, tylko co daje level dla tego o nie? Oni. No ktoś mi napisał. No widzę, kto mi napisał już. Aha. Ja wiem, jaki dzisiaj dzień jest. Dzisiaj jest piątek. A co będzie co jest związane z piątkiem? Zobaczycie za niedługo na kanale. Myślę, że od przyszłego tygodnia już będzie.
Death brings me honor.
Tak więc Legionie, powiadomienie dla ciebie, jeśli to oglądasz, właśnie mi napisałeś o tym, co oboje myślimy. Wtedy od razu można się szczaić, która jest godzina i który to jest dzień. <laughs> Tylko ja to muszę najpierw przejść.
Death brings me honor.
Oho, świetnie. Nie skupiłem się już, kurwa, pierdol dostaję.
Ride the lightning.
Death brings me honor.
Ride the lightning.
With the heck?
Naprawdę? O, nie straciłem życia, dobra, nie straciłem życia.
Blades are thirsty.
Oj, Legion, Legion, to wszystko przez ciebie, skupiłem się na tobie.
Like a charm. Like a charm. Hail to the king, baby.
Chwilunia, muszę z screena podesłać.
No tak naprawdę gdybym się skupił, to bym wiadomo, że to zrobił. No ale ważne, że chociaż to przejdę, prawda? To jest najważniejsze. A jeśli tego nie przejdę, to ciul.
Ashes to ashes. Freedom! I put a spell on you. There is no try.
Jest! Jaki fart, nie? Jakby przeszedł, to by był koniec. Aż nic nie mówiłem. Mnie zatamowało. Boże, masakra. Chciałbym to przynajmniej ukończyć, nie? Ukończę, to będę szczęśliwy. To nie będę płakał o to, że nie mam kurna 3 gwiazdek, nie?
Ride the lightning. Ride the lightning.
Nad rozlanym piwem płakał nie będę. Zabiję go. Chyba. O, padło. On jest w ogóle strasznie odporny na to obrażenie. Ja wiem, czemu tak nie pada z tego. Teraz już to widzę.
Ride the lightning.
O, na pająki to jest świetna broń.
Ride the lightning. Ride the lightning.
Dobra. Wyciągam kolejną mumię. I tutaj kolejną bym chciał wyciągnąć. Nie przejdziesz, stary, nie ma bata, żebyś tam przeszedł. Jeszcze obrażenia z tej magii dostaję.
Ride the lightning.
Dobra. No i wszystkie wieże ulepszone. Elektryczne. Ostatnia fala. Co to, jakiś boss idzie? Popieprzyło? Okej.
I see dead people.
Pewnie będzie tędy szedł, co?
Hail to the king, baby. Charged and ready. Ride the lightning.
Teraz jeszcze sobie wpieprza kebaba.
Ride the lightning.
<laughs> Dobra. O, dostaję z tych strzał. BEE. Dawaj, pizgaj go. Jest. Udało się. Kingpin. Zajebiście. Na jedną gwiazdkę ukończyłem, ok? Ok, liczy się, tak? Na casualu, ale na jedną gwiazdkę. <laughs> Nic sobie za to nie kupię. Jakbym dwie gwiazdki dostał, nie przekroczył tam 5 żyć, to bym mógł sobie jakieś ulepszenie przynajmniej kupić. A to pipa, nie? Pipa. Dobra. Kończymy na razie i widzimy się... Kiedy? Dzisiaj jest środa? Ważne, że ukończyłem. W czwartek się widzimy. Tak, o 15. <laughs>